Zapraszam Was na krótki reportaż o tym, jak się w tej chwili, a jest wrzesień, koniec września 2020, podróżuje po Polsce w czasach, że tak powiem, ponownego rozkwitu pandemii koronawirusa. Maskę mogę zdjąć, bo jestem już u siebie w pokoju, w hotelowym, ale gdy wychodzę z pokoju, zakładam maskę, gdy wchodzę do restauracji, to też w masce, dopiero już przy stoliku ją zdejmuję i muszę powiedzieć, że w tym przynajmniej hotelu jestem ich jedyną osobą, która tak ostrożnie podchodzi do sprawy. No może oprócz obsługi, to nawet nie w recepcji, bo ci tam też bez maski siedzą, tylko bez masek siedzą, ale obsługi już w samej restauracji. Kelnerzy rzeczywiście chodzą w maseczkach, podchodzą do stolików też w maseczkach. O ile w restauracji są pewne zmiany spowodowane koronawirusem, o których powiem za chwilę, o tyle sam pokój wygląda zupełnie normalnie. To jedno łóżko jest gorzej pościelone, bo to już jest ranek po tym, jak spędziłem w nim noc.
No, muszę jednak przyznać, że pan recepcjonista, kiedy podszedłem do niego, żeby się wymeldować i zapłacić, ubrał maseczkę. Także mogłem się poczuć komfortowo i bezpiecznie.
Może nie było widać tego dokładnie na filmie, ale zmiany są takie, że w niektórych hotelach w ogóle odstąpiono od szwedzkiego stołu, czy tam szwedzkiego bufetu, jak kto woli, i przynoszą wydzielone standardowe porcje jedzenia do stolika. Albo też szwedzki bufet jest, tak jak w tym hotelu, który widzieliście przed chwilą, ale nie można samemu w ogóle z niego nic sobie nakładać. Zawsze przychodzi obsługa i pyta, co włożyć na talerz.
Tak czy owak, ponieważ podczas tego wyjazdu mam trochę spotkań z różnymi ludźmi i gdzieś tam się czasami szwendam po tych restauracjach hotelowych, no to chcę kupić termometr, aby przed każdą kolejną wizytą upewnić się, że faktycznie nic mi nie jest, przynajmniej, że nie mam objawów w postaci na przykład gorączki. Chodzi o to, żeby nie narażać kolejnych osób, z którymi planuję się spotkać na jakieś zarażenie się ode mnie, a przynajmniej zminimalizować to ryzyko.
Ciekawe było rozwiązanie w tym ostatnim hotelu w Bielsku Białej, ponieważ tam był szwedzki stół i można było brać co tylko się chciało, tyle tylko, że jedzenie na tym stole było podzielone na takie małe porcje, każda na swoim talerzyku i każda zabezpieczona swoją folią. I rozwiązanie może fajne, bo zapewniające dosyć dużą swobodę w wyborze tego, co się chciało, ale myślę, że generujące dosyć spore ilości śmieci w postaci tej plastikowej folii po jedzeniu.